Dwa stulecia to dla Kane'a okruch czasu. Lata są tylko migotliwymi chwilami w życiu człowieka, który widział przetaczające się wieki, powstające i upadające cesarstwa, ludzkość wychodzącą z wieku dziecięcego i odchodzące w mrok starsze rasy. Pirat, złodziej, żebrak, król, czarnoksiężnik, wojownik, uczony, wódz, poeta, skrytobójca. Miriady ról. To człowiek, który mierzy stulecia jak lata i który przyjął wiele postaci podczas swej niekończącej się wędrówki. Witam Was po raz kolejny w moim archiwum. Dzisiaj znowu wrócimy do absolutnej klasyki gatunku fantasy. Od dawien dawna byłem zdecydowany zabrać się za Kane'a autorstwa Karla Edwarda Wagnera, ponieważ zbyt wielu ludzi wokół mówiło mi, że jest to coś dla mnie i na pewno szybko wskoczy do topki moich ulubionych serii. Okej, mieliście rację, to znaczy jest to zbyt wczesny etap poznawania tej serii, żeby móc głosić tego typu peany, ale dobra, może zacznijmy od początku. W ostatnich latach, mimo tego, że byłem zdecydowany w końcu sięgnąć po Kane'a, miałem sporo problemów ze znalezieniem jakiegokolwiek egzemplarza. W internecie latały jakieś stare, zajechane wydania w dziwnych cenach, ale w ogóle nie miałem pojęcia, jak się do tego zabrać, wiecie, od którego tomu najlepiej zacząć, jak wygląda chronologia, czemu w tym wydaniu ta powieść nazywa się tak, a w innym inaczej. I kiedy wydawnictwo Vesper ogłosiło, że pojawi się nowe wydanie, odpowiednio uporządkowane pod czytelnika, który nie ogarnia tematu, wiedziałem już, że będę chciał zebrać całość. Obecnie mamy dostępny jeden tom o nazwie Bogowie w mroku i zawiera około 300-stronnicową powieść, 3 opowiadania, wiersz oraz kilka ciekawych dodatków, jak chronologia świata Kane'a, glosariusz, który zawsze jest przydatny czytelnikom zainteresowanym światotwórstwem i esej na temat autora. W ostatnim czasie bardzo polubiłem tego typu wydania. Przypomina mi to nieco Kroniki Czarnej Kompanii wydawane przez Rebis, to znaczy jedna cegła zawierająca kilka części, dzięki czemu nie muszę nigdzie sprawdzać kolejności, w jakiej powinienem czytać poszczególne serie. Od razu też podkreślę, że nie jest to żadna współpraca, po prostu mając w pamięci to, jak przed wieloma laty wydawana była fantastyka, ciężko jest mi nie doceniać tego, jak to obecnie wygląda. No ale wiadomo, żeby nie było za idealnie, powiedzmy sobie szczerze, to nie są tanie rzeczy i pod tym względem jest coraz gorzej, ale na to nie mamy już wpływu. W każdym razie nowe wydanie Kane'a przypadło mi do gustu. Jest to dość nietypowa seria, jeśli chodzi o jej chronologię. Autor zawsze podkreślał, że każdy tom i każde opowiadanie dotyczące Kane'a tworzył w taki sposób, żeby działało to jako samodzielny tekst i da się to wyczuć i bardzo, bardzo podoba mi się ten styl pisania. To znaczy, to nie jest tak, że nie ma tu żadnej chronologii, bo wiadomo, że jakaś jest, ale równie dobrze możecie mieć to gdzieś i sięgać po to, na co macie aktualnie ochotę i na próbę tego, czy styl Wagnera przypadnie wam do gustu, możecie po prostu sięgnąć po jedno z opowiadań i wtedy już wszystko będzie jasne. Kane to postać długowieczna, pamiętająca wszystkie dzieje od początku istnienia ludzkości i Tworząc go głównym bohaterem swoich książek, Wagner stworzył sobie cały szereg możliwości prowadzenia narracji, który mi osobiście bardzo siadł. O samym Kane'ie pogadamy trochę później. Na tym etapie chcę tylko podkreślić, że ostatnimi czasy nieco się znudziłem kolejnymi historiami od zera do bohatera. Wiecie, o co mi chodzi. Wszystkimi tymi powolnymi genezami, retrospekcjami, prowadzeniem czytelnika za rączkę i pokazywaniem mu, patrz, to dlatego ta postać jest zła, tamta jest dobra. I to nie jest tak, że retrospektywy totalnie odciągają mnie od książki, ale jeżeli już się pojawiają, lubię, kiedy jest na to jakiś pomysł i kiedy nie traci na tym dynamika i ta główna fabuła cały czas posuwa się do przodu. Ostatnio widzę ten problem u debiutujących pisarzy, którzy tak wiele chcą opowiedzieć o przeszłości swoich postaci, że zapominam, czego dotyczy ta aktualna linia czasowa, która w tym momencie jest przecież najważniejsza. Wagner to stara szkoła, autor, który nie traktuje czytelnika jak dzieciaka. Zresztą to nie do młodszych te książki są kierowane i zdecydowanie jest to PG-18 pod każdym względem. Każda z historii o Kane'ie w jakiś sposób nam tę postać wprowadza i za każdym razem jest to równie ciekawe, choć widzę tu też pewną schematyczność, ale to, co mnie osobiście najbardziej ucieszyło, to to, że jest to już postać ukształtowana. Zazwyczaj zaczyna się to tak, że albo musi się gdzieś ukrywać, albo przed kimś ucieka i po prostu kolejne wydarzenia, wyzwania i przygody same go odnajdują, co związane jest też z losem tej postaci. Nie ma tutaj jakiegoś odwoływania się do dat. To tak a propos chronologii, o której już wspominałem. Mamy długowiecznego antybohatera protagonistę i każda z powieści lub opowiadań to po prostu kolejna z jego przygód. Im więcej tych historii znamy, tym lepiej kojarzymy co, gdzie i kiedy, ale jeszcze raz podkreślę, że nieznajomość w tej materii w ogóle nie psuje jakkolwiek imersji. Metody fabularnego wprowadzania Kane'a to jeden z moich ulubionych elementów warsztatu Wagnera. Uwielbiam jego kreatywność i to, że jak nikt inny potrafi w krótką ekspozycję, nie tylko jeśli chodzi o wprowadzenie jakiejś postaci, ale także budowę świata przedstawionego. Podam wam szybkie dwa przykłady. Jakiś tajemniczy facet poszukuje Kane'a. Pierwsza scena i rozmowa w jakiejś tawernie z kimś, kto go zna. Ten w końcu decyduje się przedstawić go Kane'owi, który ukrywa się w jakichś kryptach i zanim panowie się poznają, gość, który go szukał, widzi to jego legowisko, a więc wiemy już, że musi się ukrywać. Widać w tej krypcie stosy książek i księgi czarów, co od razu pokazuje nam, że to nie tylko barbarzyńca, ale także i uczony, który i o magii coś wie. A kiedy się już pojawia i nawiązuje się rozmowa, na dosłownie kilku stronach mamy propozycję współpracy z całym backgroundem i wszystkim, czego potrzeba do dalszego prowadzenia narracji. Dzięki temu fabuła ma świetne tempo i nigdy nie dawało mi to takiego poczucia, że stoimy w miejscu i czytam setną stronę, która w kontekście tej historii nie ma żadnego znaczenia i wiecie, Nie ma potrzeby kilku rozdziałów retrospektywnych, opowiadania mi po raz dziesiąty, a dlaczego ktoś coś robi, a dlaczego ma traumę. Nie, to jest główna postać, ma motywację taką i taką, musi zrobić to i to, wchodzimy na karuzelę i lecimy z kolejnymi przygodami. Drugi przykład to, kiedy w jednym z opowiadań trafia do pewnego zamku na totalnym zadupiu i po prostu postać Minstrela poznaje Kane'a i zaczyna śpiewać o nim na jednym z przyjęć pieśń. I to tyle. W ramach opowiadania naprawdę niczego więcej nie potrzeba. Lubię, kiedy autorzy zamiast mówić mi o tym, jaka jest kreowana przez nich postać, po prostu mi to pokazują, a Wagner jest w tym mistrzem. Mimo że początek każdego z opowiadań ma pewną schematyczność we wprowadzeniu tak fabularnym, jak i postaci, to jednak już ich zakończenia zazwyczaj są pełne plot twistów i nieprzewidywalności, a to w połączeniu z talentem narracyjnym i wszystkim, o czym mówiłem wcześniej, sprawiło, że od samego początku wpadłem w syndrom jeszcze jednego rozdziału. Rzadko mi się zdarza, że wszędzie noszę ze sobą jakąś książkę. Zazwyczaj mam tak, że jedynie moje mieszkanie jest miejscem, w którym czytam, a Kane'a miałem ze sobą wszędzie. Podoba mi się też to, w jaki sposób Wagner kreuje postacie poboczne. Wiecie, nie jest łatwo na przestrzeni 100 stron opowiadania, ani nawet 300 stron zamkniętej powieści stworzyć postać drugoplanową, która byłaby interesująca, a jednak można i mało tego, da się to osiągnąć niekiedy nawet lepiej od autorów, którzy mają na to po kilka tomów. Oczywiście wiąże się to z tym, że nie mają może jakichś mega rozbudowanych portretów psychologicznych, bo zwyczajnie nie ma na to czasu, ale ich motywacje są jasne i na tyle, na ile jest to potrzebne, wiemy o nich wystarczająco, by albo im kibicować, albo życzyć im jak najgorzej. W każdym razie poza Kane'em nie przyzwyczajajcie się za bardzo do postaci pobocznych, bo te cały czas się zmieniają i w przypadku serii o nieśmiertelnym, długowiecznym bohaterze jest to zabieg celowy. Życie zwykłych śmiertelników to dla niego pstryknięcie palcem. Przestał przywiązywać się do kogokolwiek i czegokolwiek już dawno, dawno temu. I to jest to, o czym już mówiłem na początku. Stworzenie postaci długowiecznej, żyjącej wśród śmiertelników, której wszyscy bliscy odeszli tysiące lat wstecz, dało autorowi możliwość opowiedzenia nie tylko o jej krwawych przygodach, ale także wplatania w to wątków filozoficznych, rozważań dotyczących natury świata, czasu, życia i śmierci. I to naturalne, że ktoś, kto widział upadki cywilizacji, pewnie nawet apokalipsy, żył życiem tysięcy różnych ludzi, ma zgoła odmienne podejście do wszystkiego i da się to wyczuć w wielu dyskusjach, w których bierze udział. Posłuchajcie tego krótkiego fragmentu. Poczuł, jak budzą się w nim dawno zapomniane uczucia. Może była to miłość, ale nie potrafił jej sobie przypomnieć. Ta książka ma całą masę takich przemyśleń i celowo staram się to podkreślić w mojej recenzji, żebyście nie myśleli, że to tylko pełna krwi i przygód męska fantastyka, która w żaden sposób nie zmusza do refleksji. Jeśli chodzi o podgatunki fantasy, z którymi łączy Kane'a najwięcej, to na pewno na pierwszy rzut wchodzi tutaj Sword and Sorcery, czyli magia i miecz. Podgatunek kojarzony przede wszystkim z Robertem Howardem, z Wagnerem właśnie i Michaelem Moorcockiem i jego sagą o Elryku, która prędzej czy później również swoją recenzję dostanie. Zuchwały główny bohater, antybohater i jego krwawe przygody przepełnione magią i zjawiskami nadnaturalnymi. Od klasycznego high fantasy różni się to tym, że fabuła o wiele bardziej skupiona jest na osobistych dążeniach protagonisty niż na jakimś tam ratowaniu świata i uczestnictwie w walce ze złem. Do tego oczywiście dark fantasy. Jak na kogoś, kto nie jest fanem dark, w ostatnim czasie dużo rzeczy w tym podgatunku coraz bardziej zaczyna mi się podobać, także elementy gotyckie, horrorowe przede wszystkim i to nie tylko ze względu na brutalność i obecność w tym świecie przedstawionym stworzeń z tym gatunkiem kojarzonych, tylko przede wszystkim na sposób prowadzenia narracji w niektórych fragmentach. Dwa opowiadania to w dużej części właśnie literatura grozy, gdzie mamy zbudowaną całą tę klaustrofobiczną atmosferę, w której po kolei giną kolejne postacie i nie ma jak się stamtąd wydostać. Także podsumowując, myślę, że jest to przede wszystkim dark fantasy, ale jednak z większym naciskiem na fantasy. Jeżeli nie lubicie dark, to spokojnie, ja też jego największym fanem nie jestem, a Kane'a uwielbiam, bo jest to ten gość, z którym jeżeli już mielibyście się znaleźć w jakiejś sytuacji bez wyjścia, to właśnie jego wybralibyście na swego towarzysza, więc te elementy grozy w żadnym stopniu nie przysłaniają klasycznej i uwielbianej przez nas wszystkich na tym kanale fantasy. Jeszcze zanim przejdę do postaci i świata przedstawionego, to kilka kwestii, które sobie zapisałem. Czytając tę książkę, czułem lekki vibe wiedźmińskich opowiadań. Podaję przykład Wiedźmina nie jako jakiś ideał pod tym względem, tylko domyślam się, że największa część z Was zna Sapkowskiego i będzie wiedziała, o co mi chodzi. Bierzecie książkę do ręki i nic Was nie obchodzi. Dostajecie kilka zamkniętych historii i tyle. Jednego dnia czytacie to, drugiego tamto, pieprzyć kolejność. Choć mam dziwne wrażenie, że większość z Was jak już zacznie, to jak ja będziecie lecieć po kolei, ale w czasach, gdzie każda seria fantasy jest cholernie długa i bardzo ważna jest kolejność i pamiętanie wszystkich wątków, to bardzo miła odmiana. Język jest prosty, ale dla mnie to jak najbardziej okej, choć ja w tej kwestii zazwyczaj nie mam zbyt wygórowanych wymagań. Nie potrzebuję kwiecistej mowy w książce o gościu, który zazwyczaj łamie komuś kości, ale to już kwestia gustu. Z tego, co czytałem, duża część fanów Wagnera trochę narzeka na nowe wydanie i pisze, że starszy przekład był o wiele lepszy niż ten obecny. No tu się nie wypowiem, bo nowe wydanie jest moim pierwszym zetknięciem z tym autorem. Jeśli jednak jest wśród Was ktoś, kto ma na ten temat coś do powiedzenia, to sekcja komentarzy należy do Was. Da się jednak wyczuć momentami to, że są to rzeczy pisane przed wieloma laty, to znaczy biorąc jednego dnia do ręki Wagnera, a drugiego na przykład Abercrombiego, każdy z Was dostrzegłby różnicę, bo już się tak nie pisze, no ale dotyczy to każdego twórcy sprzed lat i ja nie uważam tego za wadę, a nawet mało tego. Bardzo mi się to podoba. Ostatnio często sięgam po starsze fantasy i zaczynam tęsknić za tym brakiem jakiejkolwiek poprawności, nie gryzieniem się w język, nie zastanawianiem się nad tym, czy ktoś oceni moje dzieło tak, Czy nie inaczej, całego tego kombinowania nad formą, żeby na siłę stworzyć drugie dno, głębie i żeby krytycy się zesrali, jak to przeczytają, co w zdecydowanej większości przypadków wychodzi karykaturalnie. Wagner przyszedł opowiedzieć nam zajebistą historię. Tylko tyle i aż tyle, a wszystkie wartościowe kwestie, które możemy z tego wyciągnąć, wychodzą naturalnie, uwielbiam to. Do tego dochodzi trochę czarnego i specyficznego, można powiedzieć rubasznego humoru w stylu nawaleni żołnierze polu przed bitwą. Wiadomo, o co chodzi. Mnóstwo świetnych dialogów, zarówno tych mądrzejszych, jak i tych, które mają jedynie stworzyć szybki portret psychologiczny postaci. Kiedy pojawiają się opisy walki bitew, to są świetne. Trochę się obawiałem, że ta książka będzie w większości nimi przepełniona, ale na szczęście nic takiego się nie stało, a kiedy już się dzieje, to jest dynamicznie i szczegółowo, ale nie do przesady. Łatwo jest sobie wszystko wyobrazić i jak na fabułę opartą o gościa, który koniec końców w każdym tomie musi się z kimś napieprzać. Nie miałem ani jednego momentu znudzenia walką, a to naprawdę jest duży plus. Na tym etapie ciężko byłoby mi wskazać jakiś niepotrzebny wątek, który uznałbym za zbyt przedłużony i niepotrzebny. Tempo jest fantastyczne, a jako że powoli chyba zaczynam się powtarzać, przejdźmy do kolejnego rozdziału tej recenzji, czyli do postaci. Wszystko rzecz jasna oparte jest o Kane'a. Podobno są jakieś opowiadania, w których nie jest on główną postacią, ale do tego momentu jeszcze nie dotarłem. Jego pierwowzorem jest biblijny Kain. W tym świecie był jednym z pierwszych ludzi, których szalony Bóg stworzył dla własnej rozrywki. Tak jak i biblijny Kain zabił swojego brata Abla, za co został przeklęty przez Stwórcę i skazany na wieczną wędrówkę. Do tego też został naznaczony oczami mordercy, co praktycznie w każdej z opowieści o nim się przewija. Naznaczony oczami mordercy, skazany na stulecia wędrówek wyrzutek ludzkości. Kane'a nie imają się choroby, nie starzeje się, a każda z jego ran goi się nadnaturalnie szybko i ogólnie na tle śmiertelników jest niezwykle potężny, ale to nie jest tak, że nie można go zabić. Przeklinając go, Stwórca użył słów. Gwałt, któremu dał początek, go pokona. Nie jest to spoiler, bo kiedy tylko zaczynamy zagłębiać się w fabułę książki, jest już postacią ustanowioną, która nawet nie tyle przebyła już swoją drogę, co przebyła ich pewnie setki, prawda? Podoba mi się balans, na jakim funkcjonuje ta postać. Z jednej strony owszem, jest potężny, ale udało się tu uniknąć deus ex machiny. Z jednej strony jest to znakomity wojownik, który i w czarach początkującym nie jest jednak. Przede wszystkim wynika to z jego wieloletniego doświadczenia, które zbierał w tak wielu bitwach, potyczkach czy w każdej innej możliwej sytuacji i jego podejścia na zasadzie nie wystarczy przysposobić rękę do miecza, gdy nie miarkuje jej rozum. A wszystko to podbudowuje brutalny świat przedstawiony, który nie cacka się z postaciami w nim występującymi i biorąc pod uwagę to, jak zróżnicowane są te opowiadania i to, że chronologia wydarzeń nie jest tu tak istotna jak w innych seriach fantasy, jednak parę momentów, w których myślałem, ej, Kane ma przerąbane, jak on się z tego wyplącze, Było i to nie jest tak, że jest to gość, który sam rzuca się na 10 naraz i z góry jest przesądzone, że z łatwością wszystkich rozwali. Nic bardziej mylnego. Ale tutaj też wychodzi talent autora, który potrafi osadzić go w takiej historii i wokół takich postaci, żeby cały czas odpowiednio działał jako protagonista. Tak też w jednym z opowiadań ląduje zniszczony życiem w jakimś opuszczonym po zarazie mieście na pustyni, gdzie odnajduje go religijny fanatyk, który wypowiedział krucjatę przeciwko złu i ma ze sobą kilku świetnie wyszkolonych najemników i czarodzieja i to nie jest tak, że Kane po prostu rzuca się na nich, a musi opracować cały plan działania, żeby z ukrycia po kolei wszystkich wyeliminować. Jest też opowiadanie, gdzie przez śnieżycę musi się zaszyć w pewnym zamku na dworze barona, gdzie żyje łącznie kilkudziesięciu ludzi i okazuje się, że w okolicy grasuje wilkołak. I co logiczne, jest nim jeden z mieszkańców tego dworu, więc zanim zneutralizuje się zło, trzeba je najpierw namierzyć, a wszystko to przy poczuciu zamknięcia, braku możliwości ucieczki i nieuniknioną walką z inną pradawną istotą, która może okazać się przeciwnikiem nie do pokonania. Zresztą zawsze główni rywale Kane'a to nie są proste i przygłupie złole, które wyróżniają się jedynie jakąś mocą. Ich motywacje są jasne, a działania przemyślane, co czyni tę konfrontację rozgrywką nie tylko na poziomie magia i miecz, a swego rodzaju partii szachów. To samo dotyczy też postaci pobocznych, które mimo że są jakimś krótkim, niewiele znaczącym rozdziałem w życiu Kane'a, to jednak dla mnie jako czytelnika ich wprowadzanie, a następnie domykanie ich wątków było w pełni satysfakcjonujące. No ale wiadomo, nie spodziewajcie się tutaj, że książę będzie odjeżdżał z księżniczką na białym koniu w stronę zachodzącego słońca, bo to nie tego typu opowieść. I co tu jeszcze mogę dodać w tym temacie? Kane jest cynikiem. Przez te wszystkie lata stał się na swój sposób amoralny. Kiedy musi, to nie stroni od przemocy. Zdarza mu się jednak zrobić coś szlachetnego i zauważyłem, że jest w porządku wobec ludzi, którzy są dla niego fair. Nie jest to morderca, który zabija bez powodu. Przynajmniej na tym etapie serii, na którym jestem. Także mimo że jest to raczej antybohater, to jednak potrafię z nim sympatyzować, a jak sami wiecie, bardzo w odbiorze książek to pomaga. No to przejdźmy do świata przedstawionego. Będzie to rozdział o wiele krótszy niż zazwyczaj, bo Wagner królem światotwórstwa nie jest. Nie dlatego, że jest tutaj coś nie tak pod tym względem, po prostu ten rodzaj fantasy nie stoi kreacją świata, a głównym bohaterem. Andrzej Sapkowski jest poniekąd kontynuatorem tego podgatunku i tej myśli, więc pewnie już wiecie, o co mi chodzi. Świat jest tu głównie tłem do budowania historii wokół Kane'a. Oczywiście pojawiają się liczne ekspozycje, które mówią nam coś w stylu: tu jest cesarstwo Townos, rządzi nim ród taki i taki, a wyspy te i te do nich należą, ale po zakończeniu powieści, której to dotyczyło, przenosimy się w czasie o wiele lat albo do tyłu, albo do przodu, bo też nigdy nie jest to podkreślane i na dobrą sprawę w tym momencie sytuacja zarówno polityczna, jak i rozwoju tego świata może być w zupełnie innym punkcie. Z jednej strony nie zapewnia to ciągłości i przejrzystości, którą tak lubią czytelnicy zainteresowani światotwórstwem w stylu tolkienowskim, ale z drugiej dało to autorowi możliwość Całkowitego ściągnięcia nogi z hamulca i za każdym razem dopasowania odpowiedniego tła pod każdą kolejną historię. To nie oznacza jednak, że autor nie stosuje tu pewnych zabiegów, które mają na celu jakieś zachowanie spójności tego świata. Można je wyłapać w wielu rozmowach między postaciami, kiedy padają stwierdzenia typu myceańskie ostrza, latroksjańskie wino, mistrzowie czarodziejstwa z Karsultial, język przymierza. Wiecie, o co mi chodzi. Wszystkie te małe rzeczy, które podświadomie zapisują się w pamięci i uświadamiają nam, że jest to świat, który działa na swoich zasadach, a poszczególne państwa, narodowości wyróżniają się nie tylko klimatem, ale także słyną z różnych produktów, podejścia do gospodarki, do polityki. Przewijają się też nazwy kilku kultów, w których nawet działają ich członkowie zdolni przepowiadać przyszłość, także kilka religii, jak wiara w Toema czy Siedmiu Bezimiennych. Nie wiem, czy wy też zwracacie na takie rzeczy uwagę, ale dla mnie to wszystko jest bardzo ważne, bo dzięki temu, że no okej, główny bohater jest ciekawy i chce dalej śledzić jego losy, to jako czytelnik chcę też odkrywać ten świat i wyłapywanie czegokolwiek dawało mi dużo fanu, więc jak na kogoś, kto nie stawia światotwórstwa na piedestale, jak pisarze high fantasy, muszę przyznać, że Wagner radzi sobie w tej kwestii naprawdę świetnie. Mnóstwo nawiązań do baśni, legend, folkloru, innych rodzajów literatury, w tym nawet do Lovecrafta, wilkołaki, gule, demony, zmiennokształtni, wampiry, ogry, gdzieś nawet była mowa o elfach i skrzatach. To, co jest potrzebne w ramach kolejnej opowieści, to się pojawi i to cały czas przy zachowaniu spójności świata przedstawionego. Dla mnie bomba. Wypada jeszcze wspomnieć o tak zwanej Starej Ziemi. Kane jako długowieczny ma ogromną wiedzę na temat tego świata i rzeczywistość, którą poznajemy na początku, różni się od tego, jak wyglądało to przed wieloma laty, przez co pojawiają się rasy przedludzkie, o wiele bardziej uzdolnione technologicznie, ale niczego więcej nie będę wam zdradzać. W każdym razie, jeżeli lubicie motyw w stylu stara technologia w starciu z nowoczesną, to dzięki kreacji tego świata i tym autor mógł się pobawić. Co do systemu magicznego, to przy tym rodzaju fantasy najlogiczniejszym rozwiązaniem jest rzecz jasna miękki system magiczny i na to też Wagner postawił. Dark fantasy, panie i panowie, sztuki czarnoksięskie, demonologia, okultyzm, nekromancja, zaklęcia, klątwy, telepatia nawet. Wyobraźcie sobie teraz wszystko, czego dotąd dowiedzieliście się na temat czarnej magii z literatury, legend i baśni, a bardzo prawdopodobne, że gdzieś autor do tego nawiązał. Tak więc, jeżeli trzeba zabić wilkołaka, to oczywiście potrzebna jest do tego srebrna stal. Jeżeli trzeba na kogoś rzucić zaklęcie, potrzebny jest do tego fragment czyjegoś ciała typu włos albo paznokieć. A jeśli trzeba przyzwać jakiegoś demona, to rzecz jasna za pomocą pentagramu. Zresztą, jak to często ma miejsce w przypadku dark fantasy, kontakty z istotami nadnaturalnymi to tutaj norma i ważna część systemu magicznego, to znaczy ci najpotężniejsi z magów potrzebują patronatu i zawarcia czarnoksięskiego paktu z jakimś bogiem lub demonem, inaczej ich możliwości będą ograniczone, a przynajmniej ja tak to zrozumiałem. W każdym razie tutejsza magia nie jest oparta o dwóch gości ciskających w siebie kulami ognia, a jest trudną sztuką wymagającą czasu, wysiłku i odpowiednich materiałów. Parafrazując słowa jednego z czarodziejów, czarna magia to nie tanie szarlatańskie sztuczki, do których wystarczy pstryknąć palcami i puścić trochę dymu. I w ten sposób dobrnęliśmy do końca. Jak widzicie, mi Kane bardzo przypadł do gustu. Dla mnie to mniej więcej 8 albo nawet 9 na 10, jeżeli już wystawianie ocen stało się na tym kanale tradycją, choć myślę, że powoli zacznę z tego rezygnować i żeby zepsuć mi ten pozytywny odbiór, kolejne tomy musiałyby naprawdę mocno zjechać z jakością, ale zobaczymy. O wszystkim będę Was informował. Polecam spróbować, nawet jeśli nie przepadacie za tym rodzajem fantasy. W tym wypadku jest to bardzo proste. Możecie przeczytać jedno z opowiadań. Gwarantuję Wam, że któregokolwiek nie wybierzecie, nie potrzebujecie żadnego wdrożenia w to uniwersum. Wszystko od początku jest jak najbardziej jasne i klarowne, a jeżeli podpasuje Wam styl Wagnera i jego sposób prowadzenia narracji, to wszystko inne, co związane jest z Kane'em, da Wam tyle samo rozrywki. Z drugiej jednak strony, jeżeli nie przypadnie Wam to do gustu, to nie ma sensu kontynuować, bo jednak jest to oparte o pewien schemat i specyficzny styl autora, który jeśli nie siądzie za pierwszym razem, to nie sądzę, że wiele się w tym temacie zmieni, a na dzisiaj to już wszystko, więc do zobaczenia na szlaku wędrowca.